No witam bardzo serdecznie, kochani, na kanale IWI Tarot. Osoby spod znaku baranka. Witam Was, kochani, na czytaniu miesięcznym na miesiąc luty 2022. Tym razem tylko na pracę. Na miłość będzie to osobny film. Postanowiłam właśnie tak w ten sposób Wam ułatwić tak naprawdę, żeby te filmy były krótsze i szybciej się je oglądało. <laughs> Oczywiście <clears throat> nic poza tym się nie zmieniło u mnie, także słuchajcie, tutaj to czytanie jest właśnie na pracę, jak wcześniej powiedziałam. Oczywiście to są czytania ogólne, nie będą rezonowały z każdą osobą, nie będą pasowały do wszystkich osób, tak? No co powiedzieć jeszcze? Oczywiście jeżeli coś tam się będzie u Was zgadzało, a coś jeszcze będziecie mieć jakieś pytania, jakieś wątpliwości, zapraszam do kontaktu ze mną na e-mail, który będzie pod filmem, zawsze jest. Nie obawiajcie się, nie było osoby, która by pożałowała tego, że miała ze mną kontakt. <laughs> A dlaczego? Dowiecie się to ode mnie prywatnie. To tak, żeby Wam apetyt zaostrzyć i ciekawość. <laughs> Okej. Dobrze, zaczynamy od w zasadzie energii. Energii, tutaj ją położyłam. To jest energia diabła, kochani, macie na luty. Moje drogie baranki, niezależnie czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, to jest czytanie na pracę. Zobaczcie, w tej talii ten diabeł to jest naprawdę diabeł. On przyciąga, on kusi, uzależnia od siebie, więc ty będziesz miał, czy będziesz miała taką właśnie energię, czy to będzie jakieś interesy, jakieś nielegalne mogą to być, możesz być kuszony dużą gotówką, może ktoś z kolei komuś innemu nie zapłacić, nie oddać pieniędzy. Z kolei to może być jakieś obietnice niespełnione, jakieś transakcje. Słuchajcie, musicie mieć się na baczności w tym lutym, bo ten diabeł właśnie bardzo dużo kombinuje, bardzo i nie wiem, czy to <clears throat> ty będziesz w tym diable, czy spotkasz kogoś O takim charakterze, o takim postępowaniu. Więc no, radziłabym mieć <laughs> oczy dookoła głowy, może mieć na baczności, a może będzie Ci to pasować, więc no trudno powiedzieć, baranku, w jakiej jesteś sytuacji. No cóż, no tutaj widzę pustelnika. Może to jesteś Ty tym pustelnikiem. To jest ktoś, kto praktycznie pracuje w osamotnieniu. Albo byłeś bez pracy i szukasz tej pracy, czy szukasz, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną. Pamiętajcie, że trzeba sobie energię odwracać, więc tutaj kierujesz się intuicją. Tutaj może pracujesz na internecie. No ja w lutym coś pójdzie do przodu. Bardzo no szybko, bo wiecie, że rydwan to ruch, to szybkie zmiany w pracy. Tutaj cały czas mówimy o pracy, więc to są może nowe pomysły, nowe jakieś propozycje pracy. Przestaniesz być tym pustelnikiem być może. Więc rydwan mówi to, żeby to są nagłe sytuacje. To są nawet zmiany, których się w tym momencie nie spodziewasz. One bardzo szybko następują. Ty możesz w lutym nawet nie mieć czasu zjeść kanapki i zjeść <laughs> śniadania, bo będziesz ciągle w ruchu, zapracowany. Być może ktoś z Was będzie miał no, podróż jakąś służbową, będzie musiał jakąś podróż służbową wyjechać. Czasami taką, która wypadnie w ostatniej chwili, niezaplanowaną, więc naprawdę wszystko może się dla Was w tym lutym zdarzyć, wydarzyć. Słuchajcie, sobie dopowiemy sobie te karty pustelnika. O, już mi wyskoczyła, proszę. <laughs> No pustelnik, ktoś tutaj był zraniony, ktoś, <clears throat> no proszę, no to jest ktoś, czegoś żałujesz, masz dosyć tego osamotnienia. Nie wiem, jeżeli jesteś w pracy, to ją zmieniać będziesz. Coś cię tutaj faktycznie bardzo uwiera. Tutaj sytuacje były zupełnie inne niż się spodziewałeś, czy spodziewałaś.
Proszę. I azy denarów przychodzi do ciebie, więc to są nowa praca, nowe perspektywy, zupełnie coś nowego. To pomoże ci się jakby wzbogacić. Jeżeli kasy nie miałeś do tej pory, to od lutego przyjdzie. Dobra, zobaczymy, co tutaj jest. Rydwan. To jest siła. Gwiazda. No proszę, spełnienie marzeń. No ja bym powiedziała tak, że kochani, wy macie piękne karty na ten luty. W was jest siła, moc, zmian. Wy wiecie, czego pragniecie. Gwiazda to jest spełnienie marzeń. Pójdziesz w coś, no, w pracę, taką, o jakiej zawsze marzyłaś czy marzyłaś. Coś ci się nie podobało do tej pory, więc w lutym to zmieniasz. Bynajmniej te twoje pomysły, jakie masz w głowie, one pójdą, zaczniesz je realizować, one przyniosą ci pieniądze, przestaniesz być tym pustelnikiem, podejrzewam. To się zupełnie wszystko zmieni. Ta gwiazda mówi o spełnieniu marzeń. Idź za gwiazdą. Za marzeniem, za pasją, jaką masz w głowie. Także no nie wiem, czego naprawdę pragniesz. No zobacz, i tutaj jest właśnie ten diabeł. On ci pomoże. No, pomoże? Na pewno będzie cię kusiło. W każdą stronę, każda strona, jakiś pomysł będziesz mieć, ale do ciebie będzie należał wybór pracy, tej drogi, jaką chcesz pójść. <laughs> Także bym powiedziała, że no zaczyna być ciekawie, kochani. Tutaj zobaczymy, jaka jest rada od kart Tarota. Proszę, tutaj mamy głupca. No głupiec mówi, byś szedł przed siebie, realizuj się, korzystaj z każdej sytuacji, każdej propozycji, nowej propozycji. Nie myśl za dużo, nie analizuj, po prostu idź za głosem intuicji, serca. Nie wiem, to swoje dziecko, to wewnętrzne dziecko obudź. To wiecie, że dzieci to tak, jeżeli im się coś podoba, im bardziej się intuicją właśnie kierują. I właśnie ta karta o tym mówi. Właśnie ta karta mówi, byś szedł czy szła w tą nową drogę, jaka czeka na ciebie. Zobaczymy, co tutaj mają aniołki dla ciebie.
Przebaczenie i uzdrowie, przebaczenie uzdrawia, proszę. Więc podejrzewam, że to jest do trzech mieczy, jakie tam wyszły koło pustelnika. Czas uwolnić tłumiony gniew, ponieważ blokuje on zdrowie i szczęście, czyli nie możesz myśleć o tym, co było złe, niedobre, coś, co cię zraniło, ponieważ no, stoisz w miejscu, nie idziesz przed siebie, nie realizujesz planów, tylko siedzisz, płaczesz, analizujesz właśnie te wszystkie krzywdy, jakie mogły cię spotkać wcześniej. Ta karta mówi, byś przebaczył, czy przebaczyła, bo przebaczenie uzdrawia, więc uwolnij się od właśnie tego gniewu, który tam gdzieś w tobie siedzi. Ten gniew jest najgorszy, który po prostu wszystko blokuje. Blokuje realne, no blokuje właściwie wszystko. Wszystko się wydaje, że jest złe i niedobre i nie warto o to walczyć. Więc ta karta mówi, byś się od tego uwolnił, czy uwolniła. Słuchajcie, piszcie jak tam w tej pracy u Was. Czy rezonują, czy pasuje to wszystko do Was. A teraz, słuchajcie, na koniec bardzo Was proszę o to, byście <clears throat> pomyśleli sobie o jakiejś sytuacji. Opiekuńcze karty. Jedną z opiekuńczych kart wylosuję dla Ciebie. Zobaczymy, co na tą sytuację będzie miała do powiedzenia. Co mi tu wyskoczy? A jeszcze potasujemy. O, tu jest. Pomoc. <clears throat> Proszę, tu jest ta karta. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Właśnie taka karta dla Ciebie wyszła, więc jeżeli potrzebujesz pomocy w realizacji jakichś planów, może nie wiesz, jak się do czegoś dobrać, te karty właśnie to sugerują. To tyle, kochani, na temat pracy dla Was. Mam nadzieję, że to czytanko Wam się podobało. Oczywiście bardzo Was proszę o subskrypcję, komentarze i lajki. Trzymajcie się do następnego razu, bo jeszcze będzie czytanko na miłości na miesiąc luty. Trzymajcie się, pa, na razie.